Dobry wieczór, milusińscy. Dziś czeka nas ciężka lektura. Pochodzi z książeczki, o której będę jeszcze mówił w szczególe kiedyś, jak zupełnie wyzdrowieję i nie będę się dławił kaszlem co kilka zdań. Ale dzisiaj przejdziemy jeden z wierszyków. Tak, taka zajawka, teaser trailer. Staś Straszydło. <clears throat> Co za grzywa, strach porywa. I paznokcie na dwa łokcie. <laughs> Coś pół konia, coś pół kota, jak się zowie ta brzydota. Ta brzydota Staś się zowie, co rodzicom truje zdrowie. Przez rok nie dał pokojowej strzyc paznokci, czesać głowy. To też postać dzisiaj zbrzydłą, gdy ukaże na ulicy, zaraz krzyczą ulicznicy. Staś niegrzeczny, Staś straszydło. Nie będzie morału. Tutaj to jest, to jest samo wystarczające. To jest kompletny ekosystem znaczenia. Um, widzimy tutaj miły pan z nożycami próbuje Stasiowi coś zrobić, nie? Tak wygląda oryginalny Staś. Staś jeden zero, Staś dwa zero. Podejrzewam tylko, nie? E, I wydaje mi się, że Staś po prostu gra na gitarze. Niektórzy gitarzyści klasyczni zapuszczają trochę paznokci. Fakt, że to są dosyć... No i włosy, no, no gitarzysta, oczywiście. Um, uwielbiam to przedwojenne pisownie. Um, słowo paznokcie. Ale to chyba tylko ta książeczka. Nie widziałem tego nigdzie indziej. No dobra. Morał z dzisiejszej historyjki taki, bardzo krótka wieczorynka. Strzyżcie się i obcinajcie paznokcie, żeby ulicznicy was nie przezywali. Dobranoc, trzymajcie się ciepło.